Cześć widzowie! Ostatnio na swoim drugim kanale w serii oglądania retrobajek, omawiając pierwsze trzy odcinki animowanego serialu Smerfy, przypomniałem sobie pewną teorię, jakoby jej główni bohaterowie egzystowali w pseudoutopijnym komunistycznym społeczeństwie, stanowiącym idealistyczną wizję tego ustroju, której nikomu nie udało się przenieść na rzeczywistość. Teorię tę poznałem już bardzo dawno, lecz wydaje mi się ona na tyle ciekawa, że warto przedstawić ją szerzej i na tym kanale, bo choć podobno twórca Smerfów znany pod pseudonimem Peyo nie miał za dużo wspólnego z polityką, to faktycznie bardzo wiele elementów organizacji smerfnego społeczeństwa wydaje się potwierdzać to założenie. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam więc pokrótce wszystkie dowody, które zdają się sugerować, że smerfy mogą mieć o wiele więcej wspólnego z polityką, niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Zaczynamy! Teorię, o której dzisiaj mowa, przedstawił jako pierwszy francuski socjolog i pisarz Antoine Bueno, który w swoim dziele z 2011 roku zatytułowanym Mała niebieska książeczka poddał wioskę smerfów analizie polityczno-ekonomicznej. Jego zdaniem ekonomia w świecie smerfów jest oparta na autarkii, czyli samowystarczalności gospodarczej. Smerfy bowiem nie importują ani nie eksportują żadnych towarów, wydobywając wszystkie potrzebne im surowce na własną rękę. Ponadto nawet w ramach swojego własnego społeczeństwa nie posiadają żadnej konkretnej waluty, która mogłaby umożliwiać handel i pozwalać bardziej pracowitym smerfom, takim jak pracuś czy łasuch, na bogacenie się. Pieniądz jako taki w ogóle nie istnieje w świecie smerfów, a wszelkie próby wprowadzenia go, jak chociażby w albumie Smerf Bankier, były od razu wyszydzane i duszone w zarodku. W wiosce smerfów teoretycznie więc wszyscy są równi. Nie ma bogatych ani biednych, a dobra rozdysponowywane są każdemu według jego potrzeb. I choć nie jest to podział sprawiedliwy, bo jedne smerfy ewidentnie bardziej pracują na rzecz społeczeństwa niż inne, to nikt, no może poza Marudą, nie wydaje się mieć wobec takiego stanu rzeczy żadnych obiekcji. No bo chociażby pracuś, który stawia wszystkie domy w wiosce i dba o ich należyty stan techniczny, czy łasuch, który jako jedyny dostarcza reszcie smerfów pożywienie, zdecydowanie bardziej przyczyniają się do tworzenia społecznego dobrobytu niż laluś, który większość dnia spędza na przeglądaniu się w lustrze, czy śpioch, który także jest całkowitym bumelantem. Wydaje się więc, że z kapitalistycznego punktu widzenia słusznym byłoby wprowadzenie handlu, który mógłby zadośćuczynić tej niesprawiedliwości. Lecz gdy w jednym z odcinków za sprawą magii Gargamela tak się właśnie staje, a łasuch zaczyna pobierać za swoje wypieki opłaty w formie różnych rzeczy należących do innych smerfów, prowadzi to do jego całkowitej społecznej alienacji. Społeczeństwo smerfów jest więc już tak przesiąknięte egalitarystycznym sposobem myślenia, że jakiekolwiek mechanizmy kapitalistyczne nie mają w nim absolutnie żadnej racji bytu. I pomimo tego, iż wszystkie smerfy wyróżnia jakaś charakterystyczna cecha, którą każdy z nich posiada, to w społeczeństwie panuje prymat grupy i przekonanie o tym, że dążenie do jakiegokolwiek indywidualizmu jest złe.
Smerfy są bowiem silne tylko wtedy, gdy działają razem. Działając na własną rękę są one słabe i zawsze sprowadzają na siebie niebezpieczeństwo. Dlatego właśnie smerfy muszą nawet wyglądać i ubierać się tak samo. Nikt nie może zbytnio się wyróżniać, ponieważ prowadziłoby to nieuchronnie do przekonania o własnej wyjątkowości i docenienia swojego indywidualizmu. A w ustroju, który panuje w wiosce smerfów, takie myślenie uchodzi za szkodliwe. Jeden smerf jednak wyróżnia się na tle reszty, przede wszystkim kolorem swojego odzienia, którym nie bez powodu jest kolor czerwony. Papa Smerf jest bowiem autorytarnym przywódcą wioski, od którego tak naprawdę zależy wszystko, co się w niej dzieje. Ustala on wszystkie zasady, pilnuje, by je respektować, a także sam pełni rolę sędziego i rozstrzyga wszelakie spory. Teoretycznie więc wszystkie smerfy są równe, ale jak to zwykle bywa, nie jest to prawdą. Smerfy zdają się jednak gremialnie akceptować ten stan rzeczy i nie rościć wobec tego żadnych pretensji. Nieograniczona władza papy Smerfa idzie więc w parze ze społecznym przyzwoleniem, a wręcz postrzeganiem go jako istoty półboskiej i nieomylnej, co wyrażone zostaje słowami Ważniaka, który niejednokrotnie twierdził, że papa Smerf ma zawsze rację. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. Jest to już drugi film na Imaginarium, na stworzenie którego pomysł przyszedł mi do głowy dzięki mojej serii z oglądania retrobajek na kanale Smoczy SMK. Serdecznie zapraszam Was więc na mój drugi kanał, na którym będziecie mogli śledzić tę serię, a do którego odnośnik wyświetli się zaraz w planszy na ekranie końcowym. Dajcie też znać, jak Wy zapatrujecie się na tę analizę, a jeśli ten koncept Was zaciekawił, to zachęcam do poszukania rozwinięcia tej teorii na własną rękę, ponieważ jest ona dużo bardziej obszerna, a ja skupiłem się tutaj tylko na ekonomiczno-politycznych warunkach panujących w wiosce Smerfów, bez porównywania konkretnych bohaterów do postaci historycznych. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!